I chyba się rozpoczęło. Hello, hello! Witajcie, kochani! Dajcie znać, czy mnie widać, dajcie znać, czy mnie słychać.
I chyba się rozpoczęło. Hello, hello! Witajcie, kochani!
Już słyszę.
Dajcie znać.
Już się usłyszałam. Dajcie tylko znać, czy widzicie, czy wszystko jest ok. Mamy już pierwszych gości na naszej transmisji. Witam, witam serdecznie. Napiszcie tylko, czy wszystko jest ok. Czy nas widać? To znaczy jeszcze na razie tylko mnie. Gościa jeszcze na moment ukryłam. Witam. Miło będzie posłuchać o czymś innym. Też tak uważam. Witam. Pomysłowa nauczycielka. Już czekam na spotkanko. Magdalenka pisze, że wszystko jest ok. Super, fajnie. No to co, kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym wydaniu specjalnym. Wydaniu specjalnym jest naprawdę ok. Tak, jakość tego spotkania widzę już właśnie też po odbiorze, że jakość tego spotkania jest bardzo, bardzo dobra, jeśli chodzi o obraz i u Was myślę, że tak samo ten obraz wygląda. Natomiast jeśli chodzi o głos, odpisujecie mi tutaj, że słychać, że wszystko jest ok. Kto tam się smuci i dlaczego? Kochani, nie ma się co smucić, uśmiechnijcie się do nas, my uśmiechamy się do Was i w dniu dzisiejszym wydanie specjalne poświęcone naszemu wydawnictwu. Jak już pewnie wiecie, jeśli obserwujecie bacznie nasze poczynania, do jakby całej oferty kapeluszowej dołączyła również oferta wydawnicza, wydawnictwo edukacyjne Kapelusz z Kwiatami. I w dniu dzisiejszym, cieszę się, że już ponad 50 osób jest na pokładzie, w dniu dzisiejszym chciałabym porozmawiać z gościem, a gościem tym będzie szefowa naszego wydawnictwa i chciałabym porozmawiać z naszym gościem o tym wszystkim, co dziać się będzie w naszym wydawnictwie, o tym wszystkim w Skierniewicach pisze tutaj Dorina, że wszystko super i świetnie widać. Czyli o tym wszystkim, co dziać się będzie w wydawnictwie, o tym, co będziemy mieć do zaoferowania nauczycielom, nauczycielkom, o tym, jakie najbliższe plany, jeśli chodzi o naszą działalność wydawniczą. Tak więc pozwólcie, że przedstawię naszego gościa, a jest nim Małgorzata Wiśniewska-Olejnik. Hello, Małgosiu.
Dzień dobry, powinnam powiedzieć hello, hello.
Witam serdecznie.
<laughs>
Hello, hello.
Hello.
Kochani, Małgorzata Wiśniewska-Olejnik, szefowa naszego wydawnictwa, nauczycielka języka polskiego i filozofii w pierwszym liceum ogólnokształcącym imieniem Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu. Autorka wielu artykułów w prasie branżowej, między innymi w polonistyce, wyróżniona w ogólnopolskim konkursie Twórczy Nauczyciel. Entuzjastka narzędzi technologii informacyjno-komunikacyjnej, zwolenniczka wychodzenia zza ławek szkolnych, uwielbia metody aktywizujące, propagatorka wykorzystywania wierszyków edukacyjnych, ale uwaga, w edukacji ponadpodstawowej, co no tutaj będziemy musiały do tego momentu będziemy musiały wrócić. Oraz stosowania mnemotechnik na lekcjach. Głosi teorię, że klamerki, sznurek do prania, piłka, suszarka na bieliznę to doskonałe rekwizyty edukacyjne. A do tego jeszcze miłośniczka twórczości Agnieszki Osieckiej. Witam serdecznie, Małgosiu.
Witam serdecznie.
Kochani, my w dniu dzisiejszym chcielibyśmy porozmawiać właśnie o planach, o takiej misji naszego wydawnictwa. I tutaj, Małgosiu, chciałabym Cię poprosić o przedstawienie tej misji. Czekamy z niecierpliwością, mówi do nas pomysłowa nauczycielka. Witamy, witamy. Ja tu może od razu podświetlę. Dzień dobry, dzień dobry. Więc tak, tu jeszcze popatrz. Mamy Kasię, która od dzisiaj jest dyplomowanym nauczycielem. Dziękujemy.
Gratulujemy!
Kasiu, gratulujemy dokładnie. Tutaj pani Marta pisze nam, że pięknie wyglądamy i jak zawsze miło nas słyszeć. Dziękujemy również. Cieszymy się bardzo, że miło. Czyli bardzo Cię proszę, jeśli możesz, Małgosiu, króciusieńko na temat naszej misji, na temat tego, co w naszych planach, jak to w najbliższym czasie będzie wyglądało i w jakim kierunku będzie podążać ta nasza wspólna praca.
Dobrze, to już opowiadam. Na początku powiem, bardzo mi miło, że się spotkaliśmy, że mogę opowiedzieć o nowym kwiatku w kapeluszu z kwiatkami, czyli o wydawnictwie edukacyjnym Kapelusz z Kwiatami. Jak widzicie, u mnie na głowie kapelusza z kwiatami nie ma, ale w mojej głowie i w moim serduchu jest obecny jak najbardziej.
Jeszcze na razie.
Mam nadzieję, że i w waszych głowach, i w waszych sercach znajdzie się jakieś zaszczytne miejsce dla naszego kapelusza z kwiatami. Otóż tak, dzisiaj spotkaliśmy się, żeby opowiedzieć sobie o misji, o celach naszego wydawnictwa, o naszych zamierzeniach, ponieważ już niebawem pierwsze publikacje z logo naszego wydawnictwa, tak, pod naszym szyldem będą wydane. Zależy nam na tym, byśmy rozpowszechniali i promowali dobre praktyki nauczycieli. Wiemy, że nauczyciele robią świetną pracę i dobrze to nagłaśniać, dobrze to pokazywać, dobrze, żeby te dobre praktyki stały się iskrą, które rozpalą pożar chęci do działania w nauczycielach, którzy mają wątpliwości, którzy uważają, że nie, ja tak nie potrafię. Potrafisz, a my pokażemy przykłady innych, którzy nie wierzyli, a zrobili i świetnie im to wyszło. Chcemy również zaspokajać potrzeby edukatorów, W ten sposób, że będziemy publikować publikacje, które będą wskazywały najnowsze trendy w edukacji. Oczywiście, oprócz tego, że będziemy wskazywać najnowsze trendy w edukacji, będziemy też pokazywać sposoby pracy według tych trendów, tak żebyśmy byli w zgodzie z czasem, w zgodzie z wymogami XXI wieku. Chcemy też promować kreatywnych nauczycieli. Internet aż kipi od waszych pomysłów, a my chcemy przenieść to też na papier. Chcemy stworzyć taką zasadę ex legi monumentum, tak? Stwórzcie coś, co zapewni wam nieśmiertelność, taką edukacyjną nieśmiertelność. Na tym nam też zależy. Chcemy umożliwić zaistnienie tym osobom, które robią coś świetnego, ale w domowym zaciszu. Chcemy, by te osoby zaistniały na edukacyjnym rynku wydawniczym, by po prostu świat o nich usłyszał. Chcemy też wspierać osoby, które przekroczyły próg drogi awansu zawodowego. Chcemy Wam pomagać, wspierać Was, pokazywać Wam drogę, po prostu z Wami być. Chcemy Wam po prostu w tej drodze towarzyszyć i mamy nadzieję, że Wy pozwolicie sobie w tej drodze towarzyszyć, tak? No i oczywiście na koniec chcemy wydawać dzieła, ale nie tak po prostu, z najwyższą starannością merytoryczną oraz z najwyższą starannością edytorską. Bardzo nam zależy na tym, żeby ta książka nie tylko cieszyła umysł, ale cieszyła też zmysły, żeby było miło powąchać ten papier, żeby było miło dotknąć tę okładkę. Zależy nam na tym, żebyście mieli naprawdę niesamowite doznania związane z kontaktem z wydawanymi przez nas książkami.
No jak miło się tego słuchało, słuchajcie, i ta kobieta po raz pierwszy jest w ramach transmisji na żywo na live, także jeśli możecie, dziewczyny, to bardzo proszę o ogromne serducha dla Małgosi, bo bardzo, bardzo dobrze się tego słucha i mało kto uwierzy, że jest to twój pierwszy raz przed kamerą.
<laughs> Cieszę się. Po raz pierwszy, to prawda.
Kochani, jeśli macie jakiekolwiek pytania do nas, to też bardzo proszę, piszcie w komentarzach, spróbujemy się tutaj do tego odnieść, jeśli będą się takie pytania pojawiały. A teraz, Małgosiu, będzie przed Tobą takie bardzo trudne zadanie, ponieważ chciałabym, żebyś spróbowała powiedzieć o naszych pierwszych publikacjach. Serducha już lecą, słuchaj, serducha szybują, także serdecznie dziękujemy za te serducha i za to wsparcie dla Małgorzatki. Czy panie mają wakacje?
Dziękuję bardzo. <laughs>
Mają wakacje. Tak, Sandra, mamy wakacje, właśnie teraz je mamy i wykorzystujemy je.
Tak wyglądają nasze wakacje.
Wykorzystujemy je na to, żeby się z wami spotkać. Ja cały czas powtarzam, że jak człowiek robi to, co kocha, to nie potrzebuje wakacji, nie potrzebuje odpoczynku, ponieważ to, co się robi, nie jest wtedy w żaden sposób męczące. I brawo, dziękujemy za brawa. Dobrze.
Anetko, jeśli pozwolisz, bo poprosiłaś mnie, żebym powiedziała o pierwszych publikacjach, więc jeśli pozwolisz, to jeszcze chciałam o tym powiedzieć.
Tak, tak.
Otóż przed chwilą mówiłam o tym, że chcemy wskazywać te trendy w edukacji i oczywiście doskonale wiemy wszyscy obecni tutaj, że hitem ostatnich czasów, no jest to też w pewnym sensie wymóg, jest kodowanie, różnego rodzaju szyfrowanie. I kochani, żebyśmy nie byli gołosłowni, my zaszyfrowaliśmy misję i cele naszego wydawnictwa w naszym logo. Anetka, może o tym powiesz coś więcej?
Tak, w naszym logo też jest ukryta ta misja, ale zanim o tym, to tutaj właśnie też Daniel między innymi napisał, że bardzo miło czekam na książki, z przyjemnością podzielę się również swoimi praktykami jako bibliotekarz szkolny. Daniel, serdecznie zapraszamy do współpracy, będzie nam bardzo, bardzo miło.
Oczywiście.
Tak, jeśli chodzi o nasze logo, które pomagaliście nam wybierać, które też z wami staraliśmy się w jakiś tam sposób dookreślać jego ostateczny wygląd, to oczywiście jest kobieta w kapeluszu z kwiatami na głowie. Oczywiście odniesienie do mojego kapelusza z kwiatami powinno się i musiało się tutaj pojawić, czyli z pierwszego logo, które było tylko samym kapeluszem z kwiatami, pojawił się tam również ten element związany z wydawnictwem, czyli otwarta księga, do tego piękna kobieca twarz, z racji tego, że odbiorcami tego, co robimy na co dzień i generalnie w zawodzie nauczycielskim w większości pracują kobiety. Oczywiście są też mężczyźni, czego dowodem i przykładem jest tutaj obecny z nami Daniel, no, ale generalnie jednak to kobiety tutaj w tym zawodzie przeważają. No i teraz jeśli chodzi o to nasze logo, otwarta księga, czyli to otwarcie właśnie na to wszystko, co związane z edukacją, co związane z nauką, co związane z przyjmowaniem tej wiedzy z książek, z tych pięknych, otwartych ksiąg. Kapelusz z kwiatami, rozwój, rozkwit, piękne kwiaty, które właśnie pokazują nam tą radość budzenia się na przykład wiosny, tak? Czy tą radość tworzenia czegoś nowego. No i ten piękny kapelusz, który będzie towarzyszył mi osobiście w moich działaniach zawsze i być może też kiedyś odniosę się do tego, dlaczego tak jest, bo często pytacie o to, skąd w ogóle ta nazwa i skąd ten kapelusz i o co tutaj tak naprawdę chodzi, bo przecież to nie kwiaciarnia, tylko działalność związana z edukacją i z pracą z nauczycielami.
A także w ten sposób staraliśmy się uchwycić to wszystko, co ważne w tym znaku graficznym i myślę też, że bardzo dobrze nam się to udało.
Chcę zaznaczyć, że nie tylko w znaku graficznym są szyfry. Również w tym tekście kapelusz z kwiatami jest szyfr. Pozwolicie, że skorzystam ze ściągu. K to kreatywność, A oczywiście macie rację, awans, jak mogło być inaczej? P to pasja, bo takich nauczycieli poszukujemy, nauczycieli z pasją. E edukacja, przecież ta piękna kobieta z naszego logo to edukacja właśnie. I wspólnie sprawmy, żeby ona piękną pozostała. L to lekcja, U umiejętności, S sukces, który bardzo możliwe, że wspólnie odniesiemy. Z zaangażowanie, drugie Z zasady, K kompetencje, W wychowanie, I inteligencja, A autorytet, T twórczość, A ambicja, M materiały, I ideał, ideał, do którego będziemy oczywiście dążyć. To są słowa, które oddają naszą misję i nasze cele. Do tego dążymy, mam nadzieję, wspólnie.
Dokładnie tak. I mamy tutaj też jeden z komentarzy. Nie ma to jak wersja książkowa, pisze to szkolna bibliotekarka. Także zgadzamy się z tym w pełni i takie właśnie wersje książkowe będziemy dla Was przygotowywać. Daniel pisze, że trudno wyobrazić sobie faceta z kapeluszem i z kwiatami. No i Daniel, możemy sobie popróbować tutaj troszeczkę tą wyobraźnię jednak poćwiczyć i jeśli chcemy, to jesteśmy w stanie wyobrazić sobie wiele, ale Daniel pisze również, że może to być taka piękna kwiaciarnia pomysłów i tutaj jak najbardziej to kupujemy. No to bardzo proszę, Małgosiu, pierwsze publikacje, co przed nami, co w przygotowaniu. Wiem, że będzie to trudne zadanie, więc bardzo proszę w sposób nie do końca jawny, ale przybliżmy naszym uczestnikom spotkania, co przed nami w najbliższym czasie.
Dobrze. Już opowiadam, co przed nami. W najbliższej przyszłości ukażą się pierwsze nasze publikacje. Zapewne nie jest to dla Was zaskoczeniem. Zresztą nasze dzisiejsze spotkanie też związane jest z tym, tak? Za chwilkę wydajemy pierwsze dzieła i chcemy o nich opowiedzieć, ale tak jak powiedziała Anetka, nie powiemy wszystkiego tak do końca. Czego możecie się spodziewać? Na pewno możecie się spodziewać dopracowanych dzieł. Na pewno możecie się spodziewać uniwersalnej tematyki, czyli takiej, która będzie dotyczyła każdego nauczyciela, psychologa, pedagoga, terapeuty, rodzica. Zależy nam na tym, żeby w naszym wydawnictwie każdy, kto jest związany z edukacją szeroko pojętą, znalazł dla siebie materiały, znalazł dla siebie miejsce rozwoju, po prostu, żeby nasze wydawnictwo stało się dla niego takim bezpiecznym miejscem, gdzie albo będzie się dobrze czuł, albo będzie współtworzył, będzie dzielił się swoimi dziełami, swoją pasją. Wracając do głównego wątku, czyli do naszych dzieł, w najbliższej przyszłości spodziewajcie się Dzieł uniwersalnych, tak jak powiedziałam, przygotowanych z ogromną starannością merytoryczną i edytorską. Spodziewajcie się dzieł, które będą odpowiadać wymaganiom na różne stopnie awansu zawodowego, będą odpowiadały na kierunki polityki oświatowej państwa na najbliższy rok szkolny, czyli każda osoba, która jest związana z edukacją, odnajdzie tam coś dla siebie, na pewno z tego skorzysta, na pewno mu się to przyda, albo skorzysta na zajęciach, albo skorzysta do własnego rozwoju zawodowego, osobistego, także naprawdę zapewniam Was, warto czekać na to, co za chwilkę będzie się działo w wydawnictwie. Nie mogę więcej, nie mogę więcej.
Oczywiście warto czekać. <laughs> Oczywiście warto czekać na to, co za chwilę będzie się działo i za chwileczkę, jeśli tylko dopniemy pewne nasze działania dotyczące czy to podpisania umów, czy to uzyskania pewnych potwierdzeń, będziemy zdradzać więcej szczegółów, będziemy Was oczywiście też prosić o opinię, będziemy Wam pokazywać pierwsze okładki, będziemy Was pytać, jaka kolorystyka, czy na pewno ta, czy być może ta okładka jest dla Was lepsza i łatwiejsza do przyjęcia. Także wielokrotnie będziemy Was prosić, będziemy Was tutaj zachęcać do współpracy i do pomocy, ale też chcielibyśmy, abyście czuli się też swego rodzaju współgospodarzami w tym naszym wspólnym dziele i bardzo chętnie zapraszamy Was również do współpracy. Tak jak napisała tutaj pomysłowa nauczycielka, pięknie brzmi, czekamy. Jesteśmy chętni na współpracę, nauczyciele mają powera, świat musi o nich usłyszeć. I zgadzam się w pełni z pomysłową nauczycielką, o której myślę, że też jeszcze nie raz usłyszycie, kochani.
<laughs>
<laughs> A teraz bardzo proszę, jakie korzyści, tak? Jakie korzyści dla nauczycieli? Jak to widzisz, jak to będzie wyglądało i w jaki sposób można się z nami kontaktować i kogo zapraszamy do współpracy?
To oczywiście korzyści związane z wydawnictwem są niezliczone dla osób związanych z edukacją, ponieważ oczywiście będą wspierały rozwój zawodowy, ale tak jak wcześniej powiedziałam, będą wspierały też rozwój osobisty, tak? Możemy wybrać dwie ścieżki jednocześnie. Mówię o ścieżkach współpracy z nami, ponieważ można współpracować z nami w ten sposób, że będziecie odbiorcami naszych dzieł, które staną się dla Was materiałami do rozwoju zawodowego i osobistego, ale możecie również z nami współtworzyć te dzieła. My wiemy, że szuflady nauczycieli są pełne niezwykłych perełek i przyznacie, myślę, że pan Daniel też się z nami zgodzi, Przyznacie, że do kapelusza z kwiatami taka biżuteria perłowa będzie przepiękna. Dlatego czekamy na to, czekamy na te wasze perełki, które objawimy światu. Tego nie można dalej trzymać w szufladach. To muszą zobaczyć to inni nauczyciele, muszą zobaczyć, żeby właśnie to się stało iskrą zapalną, tak? Rozpalmy pożar wspaniałej edukacji na poziomie w naszym kraju, bo naprawdę ogromna siła w nas drzemie, którą trzeba wyzwolić.
Pięknie, pięknie powiedziałaś. Także zachęcamy wszystkich.
Dziękuję.
<laughs> Zachęcamy wszystkich, kochani, po pierwsze, do takiej troszeczkę większej wiary w siebie, tak? Być może, tak jak mówiła Małgosia, w Twoich szufladach leży dzieło, które stworzyłaś, stworzyłeś. Być może w Twoich szufladach, w Twoich notatnikach są scenariusze zajęć, które warto pokazać światu. Być może tworzysz różnego rodzaju opowiadania, które tworzysz tak jak do tej pory, wkładając zaraz potem do szuflady. Wszystkie te dzieła, o których przed chwileczką mówiłam, jesteśmy w stanie przyjąć pod opiekę naszego kapelusza, jesteśmy w stanie je pokazać światu i wspólnie wypracować z tego piękną pozycję książkową, którą pokażemy dalej, którą przekażemy nauczycielom do wykorzystania. Tak jak pisała pomysłowa nauczycielka, nauczyciele są bardzo kreatywni. Nauczyciele wykonują i podejmują się szeregu najróżniejszych działań. Oczywiście towarzyszy nam ta tak zwana klątwa wiedzy, o której też już niejednokrotnie mówiłam. I wydaje nam się, że skoro ja to wiem, skoro ja to potrafię, to na pewno potrafią to wszyscy i na pewno jest to taka oczywista oczywistość, o której nie warto mówić, nie warto pisać. I tak jak napisała przed chwileczką Marzenka w swoim komentarzu, tak, perełki są zamknięte w szufladzie. Marzena, rozumiem, że piszesz tu o swojej szufladzie i rozumiem, że po tym naszym dzisiejszym spotkaniu skontaktujesz się z Małgosią i być może te perełki z tej szuflady wyjmiemy. I o to nam chodzi, tak? O to, żebyśmy wspólnie tworzyli od nauczycieli dla nauczycieli, tak? Abyśmy wspólnie po prostu razem z naszym wydawnictwem wzrastali w tym tworzeniu tego wspólnego dobra i tego dzielenia się tym dobrem. I tego wyjmowania, wyciągania z tych zamkniętych szufladek, z tych opasłych notatników, które gdzieś tam są głęboko schowane, bo przecież ja tego światu nie pokażę, bo przecież ja się wstydzę, bo przecież ja się boję oceny, bo przecież wiele, wiele temu różnych emocji towarzyszy. Także jesteśmy otwarci na to, żeby pomóc Wam przejść przez ten proces, żeby wspierać Was w tworzeniu tych pięknych dzieł i żeby No i żeby te szuflady otwierać. Ania pisze, że jesteście super dziewczyny, czekam z niecierpliwością.
Dokładnie. <laughs>
Aniu, zapraszamy do współpracy.
Tak, zapraszamy serdecznie. Mamy nawet takie skryte marzenie, żeby w naszej polskiej edukacji zapanowała moda na kapelusze z kwiatami. I wy jesteście w stanie pomóc nam w tym, o co w sumie przy okazji bardzo prosimy.
Tak więc, kochani, jeśli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, piszcie, pytajcie, jest na to czas. Jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej, jeśli chodzi o współpracę z nami, to w chwili obecnej możecie oczywiście zaraz, dzisiaj jeszcze napisać do nas na nasz adres mailowy szkolenia-kapelusz@wp.pl. Wszystkie te Wasze zgłoszenia zostaną przekazane Małgosi i Małgosia już wtedy bezpośrednio z Wami będzie się kontaktować i będzie ustalać szczegóły ewentualnej współpracy. Także bardzo, bardzo serdecznie do tego zachęcam. Otwieramy szuflady, otwieramy serca, nabieramy odwagi do tego, by podzielić się swoimi dobrymi praktykami, by podzielić się swoimi pomysłami, by podzielić się swoimi umiejętnościami z innymi nauczycielami. I do tego bardzo serdecznie Was zachęcamy. Szczegóły współpracy już oczywiście po rozmowie z Małgosią, po spotkaniu, czy to online'owym, czy telefonicznym z Małgosią. Natomiast no, przede wszystkim chodzi o tą odwagę, tak, żeby się odważyć i żeby do nas napisać, co zresztą uczyniła Małgorzata.
Tak, dokładnie tak. Jestem żywym przykładem na to, o czym mówimy.
Dokładnie tak. Czy macie jakieś pytania do nas, kochani? 65 osób na pokładzie. Cieszę się bardzo, że tyle osób jest z nami. Cieszę się bardzo, że znaleźliście czas, aby posłuchać, spotkać się z nami. Piszcie, czy macie jakieś pytania. I oczywiście przypominam, że pierwsze e-booki w dniu wczorajszym się pojawiły. Jest to już właśnie pierwsze z opracowań, które oddajemy w Wasze ręce. I są to oczywiście e-booki dotyczące awansu zawodowego nauczycieli, dotyczące planowania stażu. W najbliższym czasie pojawi się też kolejne opracowanie dla nauczycieli w trakcie trwania stażu, więc bądźcie czujni, obserwujcie, lada moment to nastąpi. I tak jak mówiłam, zapraszam bardzo serdecznie wszystkich Was, kochani, do współpracy z nami.
Jesteście super, czekamy z niecierpliwością. <laughs> Pomysłowa nauczycielka, jakby odnosząc się do sytuacji tu i teraz, kapelusza albo przyłbicę z kwiatami. Tak, widziałam te przyłbice przyozdobione różnymi kwiatuszkami, żeby też jakoś tak troszeczkę lepiej się dzieciom kojarzyły. No i też jest to jakiś pomysł na to, żeby troszeczkę tą sytuację rozładować. Pomysłowa nauczycielka pisze, że super, że udało się stworzyć wydawnictwo. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, że super. A pomysłowa nauczycielka nam tutaj zaraz dostanie plusa za aktywność.
<laughs>
Kochani, czy macie jakieś pytania? <laughs> Klątwa wiedzy mnie dopadła. <laughs> Magduś, ale tak właśnie bardzo często jest. Nam się wydaje po prostu, że skoro ja to wiem, skoro ja to potrafię, skoro ja to stosuję, to inni też o tym wiedzą, też to potrafią, też to stosują. A nie zawsze tak jest, dlatego odpuśćmy sobie tą klątwę wiedzy i naprawdę, jeśli robimy coś pomysłowego, jeśli robimy coś twórczego, spróbujmy się podzielić tymi pomysłami z innymi osobami. Naprawdę warto i naprawdę to bardzo często nas też blokuje przed działaniem, bo o czym ja będę pisała, bo co ja będę coś takiego światu pokazywała, przecież wszyscy to znają, wszyscy o tym wiedzą. A tak niestety nie jest. Magdalena pisze, że e-book zakupiony już dzisiaj. Cieszę się bardzo. Będzie Pani zadowolona. Kochani, czy macie do nas jeszcze jakieś pytania? Czy chcecie nas jeszcze o coś zapytać? Czy wolicie po prostu poobserwować, co się będzie działo w najbliższym czasie? Małgosiu, czy chciałabyś jeszcze coś dodać na zakończenie do naszych gości, do wszystkich tych osób, które będą tego naszego spotkania słuchały?
Tak, chciałabym. Otóż zdradziłam, jakie jest nasze marzenie, to zdradzę również, jakie są nasze nadzieje. Otóż mamy nadzieję, że kapelusz z kwiatami będzie dla Was wielosezonowy i że w tym kapeluszu z kwiatami będzie Wam bardzo do twarzy.
Dokładnie tak. I tego będziemy się trzymać. Kochani, jeśli nie macie więcej pytań, to pozwólcie, że my powolutku Wam podziękujemy za to spotkanie. Cieszę się bardzo, że tyle osób, ponad 70 osób na pokładzie. Cieszę się bardzo, że znaleźliście czas. Cieszę się bardzo, że chcieliście posłuchać nie tylko o awansie zawodowym, chociaż w tym, co tutaj mówimy, ten awans zawodowy też się pojawia i to ukryty pod literką A, więc o nim też będzie dużo. Trzymajcie kciuki, zapraszamy do współpracy i jeśli tylko Czujecie taką siłę, taką moc w sobie, by do nas w dniu dzisiejszym napisać, bądź też jutro, kiedy będziesz tego nagrania słuchała, bądź też pojutrze, kiedy będziesz to nagranie przeglądała. Jeśli poczujesz w sobie tą siłę i moc, by do nas napisać, to będzie ten pierwszy krok do czegoś, co jesteśmy w stanie stworzyć wspólnie. Serdecznie zapraszamy do współpracy, serdecznie zapraszam w imieniu Małgorzaty Wiśniewskiej-Olejnik, naszej szefowej wydawnictwa, oraz w imieniu własnym jako pomysłodawczyni tego dużego przedsięwzięcia i myślę, że to trzymanie kciuków i to wasze wsparcie i wasze dobre myśli i dobre fluidy są nam tutaj bardzo, bardzo potrzebne na tym naszym początku drogi. Jesteśmy bardzo otwarci, jesteśmy pełni pomysłów, jesteśmy bardzo silni w tych swoich postanowieniach, natomiast potrzebujemy waszego wsparcia, potrzebujemy waszej pomocy, potrzebujemy waszego dobrego słowa i wtedy wspólny sukces murowany. Serdecznie dziękuję. Dziękuję, Małgosiu, również za to.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję serdecznie.
I nie uwierzę, że to był pierwszy raz.
To był pierwszy raz.
I nie ostatni. Pozdrawiam serdecznie, ściskam cieplutko. Hello, hello, dobranoc. Ania pisze, dziękuję i też pozdrawiam. My również Was pozdrawiamy, cieszymy się. Co napisać w tytule maila? Może jakiś jeden tytuł dla wszystkich chętnych, żeby było wiadomo, że to chodzi o nasze wypociny dla wydawnictwa. Z szuflady <laughs> klątwy. <laughs> Kochani, cokolwiek napiszecie, my i tak otwieramy każdego maila, więc nawet jeśli puścicie maila zupełnie bez tytułu, bo stres was tak, że tak powiem, zeżre, to my i tak go otworzymy, żeby zajrzeć do środka i jeśli będzie tam wasze zgłoszenie, na pewno na nie odpowiemy. Także bez względu na to, jak zatytułujecie tego maila, na pewno do niego dotrzemy. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam cieplutko, trzymajcie się, buziaczki, papa.